Seriously? Seriously?
Nie powiedziałem nazwisko pisarza.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Nie, tego jeszcze nie było.
Cześć, tutaj Ania, witam w kolejnym nostalgicznym odcinku. Dajcie znać, czy macie jakieś wspomnienia z 2007 roku. Czego wtedy słuchaliście? Jeżeli lubicie takie muzyczne wyzwania, zachęcam Was do subskrypcji. Odwiedźcie też nasz Patronite, to dzięki patronom powstają filmy takie jak ten.
Dzień dobry!
No hej!
Dzisiaj będziecie odgadywać piosenki, które w tym roku kończą 15 lat.
Kolejne jubileusze, super.
Cięższa matematyka.
2007.
Uuu, 5 punktów dla Agnieszki.
Okej.
Usłyszycie po 3 fragmenty 7 piosenek. Waszym zadaniem jest rozpoznanie tytułu oraz artysty. Jeśli rozpoznacie je, naciskacie przycisk. Macie 5 sekund na odpowiedź. Pierwszy fragment wart jest 5 punktów, drugi fragment wart jest 3 punkty, trzeci fragment wart jest 1 punkt. Jeśli wasza odpowiedź będzie błędna, prawo głosu przechodzi na pozostałe osoby. Po usłyszeniu każdego fragmentu macie jedno prawo głosu. Wszyscy wracacie do kolejnego fragmentu. Muszę usłyszeć prawidłowe tytuły piosenek i nazwiska lub pseudonimy wykonawców, by przyznać punkt. Wygrywa osoba z największą liczbą punktów.
Oh yeah!
Woo! To ja <laughs> Ja mam ważne pytanie.
Fergie, kocham cię.
Ile mieliście lat w 2007, bo to może mieć wpływ na wynik.
27.
12. Co?
17, czyli... Okej, ja nie jestem aż tak stary. Nie, to jeszcze.
17?
12.
Ja miałam 13.
Bo to będzie Here come man, falling, don't you cry, don't you cry.
O Jezu, to jest to?
Satellite. Jakaś September mi się kojarzy.
Nie.
Ale September Satellite to też nie.
No pachnie mi to.
Jakie jest prawdopodobieństwo, że ta piosenka mogła wystąpić w ostatnio opublikowanym odcinku?
No ale pod Kate Ryan to bym podciągnęła nawet.
To na pewno nie z Kate Ryan, nie.
Nie mam zielonego pojęcia, ale jakby to jest osoba, Która mogłaby to być.
Co tam jeszcze było?
To ja zaryzykuję, co mam do stracenia.
Ale przepraszam, tą rączkę to tutaj...
No to ja mówię, że to jest Venus Satellite.
Było blisko.
No mi się wydawało, że to jest September Satellite, no i to będzie mała odpowiedź.
No mi się wydaje, że to nie było to.
No jak nie było taki i później jest tu, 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 tu.
No dobra. To September Satellite.
A, bo ja pomyliłam tylko.
Tak to był ten rok?
A czekaj, że to w ogóle nie jest to.
Całe życie byłem sam.
Prawie Satellite. Co tu się wydarzyło? Ja chyba wiem, co to jest, ale ty kliknąłeś, dobra.
Jest Szymon Wydra i Carpe Diem.
Tak!
Ale teraz tytuł. Ha!
Ja mogę spróbować?
Nie, poczekaj. No,
Ja nie mam będzie punkt.
Życiem oczywistym.
A to jest to?
Boże mój, jak ja jej to powiem. Ale wpada, poczekaj.
I nie chcę żadnych zmian. I to jest Szymon Wydra i Carpe Diem.
To jest na pewno Szymon Wydra i to jest... Jaki był jego To nie jest ten poemat.
No, Szymon Wydra tak. Nie, a to nie jest to...
Moje życie będzie jak poemat, to nie, to jest to drugie.
Nie. I jeszcze był ten... Poczekaj, do nieba nie...
Boże mój.
No, to
Ja nawet nie
To nie jest to, to
nie jest to.
próbuję, nie pamiętam tytułu.
jeszcze to trzecie.
Nie jest to, nie jest ten. A dobra, to nie. To ja o tym myślałam.
Boże mój, jak ja powiem. Na, na, na.
Mogę sobie tak śpiewać do refrenu?
Tak.
Bardzo nam miło w ogóle.
Przy swoim stoję.
Nie, to będzie Szymon Wydra i Carpe Diem, to jest moja odpowiedź.
Jak ja jej to powiem, Szymon Wydra, Carpe Diem.
3 punkty.
Kurczę, 15 lat już?
To ma 15 lat?
Mhm.
Ja zaryzykuję.
Dawaj.
Szymon Wydra Carpe Diem, do nieba nie chodzę.
Nie? Ola?
Nie, nie znam tytułu. Znam piosenkę, ale... Znowu znam piosenkę, nie znam
O wow.
Też był hicior radiowy.
tytułu. Standardzik.
Znaczy, może teraz się wpadnie.
Może tam będzie.
Jak ja jej to powiem, że ja już dłużej tak nie mogę.
Dłużej tak nie mogę.
To nie wiem, no sobie powiedz, nie wiem.
Chciałbym być wolny przede wszystkim.
Dłużej tak nie mogę.
A co może być dalej? Bo to pewnie w tekście było. Wolny przede wszystkim. Szymon Wydra i Carpe Diem.
Nie? Ola?
Boże mój, Szymon Wydra i Carpe Diem. <laughs>
Szymon Wydra Carpe Diem wolny.
Szymon Wydra Carpe Diem, jak ja jej to powiem.
O matko!
Naprawdę? Serio taki tytuł?
Yeah!
Sergi!
I mój ulubiony wers.
Chciałbym.
Chciałbym żyć życiem towarzyskim.
Tak było, no.
Interpretację przedstawi nam Janek, prosimy bardzo. O czym śpiewa podmiot liryczny w tej piosence?
Chyba nie chciał mieć dzieci, wiesz?
No i Szymon Wydra żył życiem towarzyskim, bo w Radomiu bardzo często go widywałam na meczach, na mieście. Nie żebym ja nie wiadomo jak dużo tam łaziła, <laughs> ale na mecze często chodziłam.
Czyli real talk, tak? No i to jest, żyj marzeniami, Szymon. Carpe diem, jak to się mówi. <laughs>
To jest najgłupszy tytuł świata w takim razie. O wow!
No co tam słychać u Szymona Wydry teraz?
No włosy ściął, wiesz?
Gdzie on jest? No ale później był rockowy, znaczy taki bad boy, nie? Z tym irokezem.
Taka pink, nie? Też tak z pazurem, ale jednak wiesz.
Ale do radia.
<laughs> Do radia, no.
Wiem, kto to jest i nie
Ja w zespół bym wcelował.
Słyszałam to na pewno.
znam tytułu.
Za stary.
To jest w ogóle, tam jest ten sample z Daft Punk.
A to nie jest Daft Punk właśnie? Ja myślę, że to oryginał jest Daft Punku.
Nie, no ale rapuje ci kto inny, nie?
Aha. Aha.
Ale sample jest z Daft Punk.
No właśnie też ten lasy.
A to czekaj, to tytuł powinien być taki, a może tytuł jest taki sam?
Tyle myśli w mojej głowie. Pewnie się tego nie spodziewacie.
Stronger Kanye West.
5 punktów.
Woo!
Ale
Ja nic nie wiem. Ja nie znają.
Spróbuję. Znaczy, to mi się wydaje, że to jest Kanye West i jeżeli tytuł jest taki jak piosenki Daft Punk, to było Harder, Faster, Stronger?
Zaliczam Stronger.
A Stronger Faster, Daft Punk.
Kocham tę piosenkę, naprawdę. Mimo, no wiadomo, Kanye teraz trochę, no jakby Kanye teraz mocno odleciał.
Ja już nie.
Ostatnio chodził w bluzie z papieżem. Tak.
Tak. No.
No jest
On teraz w ogóle pseudonim ma chyba inny, jakiś tam je?
Jekanie.
Kanye.
Ju?
No i ostatnio fani mu zrobili zrzutkę, bo już nie jest miliarderem, więc fani zrobili mu zrzutkę, żeby znowu miał status miliardera.
On ma teraz Kanye East.
Mimo wszystko, co Kanye robi, to no te starsze piosenki są top.
Gold Digger.
O.
O, pani kochana.
Now I ain't saying she a gold digger, but she ain't messing with no broke.
Ajajajajaj.
Agnieszka?
Vayamos Compañeros. I teraz kurde zespół. Basta. Vayamos Compañeros.
Kurde, nie przypomnę sobie chyba.
Wy wiecie obydwoje?
No ja chyba tak, ale wiesz, to nigdy się nie wie, tak?
To też taka piosenka z radia, co to gra, znasz i nie wiesz kto to. No.
To ja strzelam, że jest to Juanes La Camisa Negra.
Nie.
To jedyny Latynos, którego znam z tamtego czasu. Ale tam on śpiewa Santa Santa.
Ale przecież ona ci zaśpiewała całą piosenkę.
Kto?
No Aga przed chwilą.
Aga śpiewałaś całą piosenkę. A ja w tych słuchawkach.
A ja powiem, że to jest Juanes Vayamos Compañeros.
Mis amigos, hemos empezado.
Basta.
Los momentos, vayamos compañeros.
Mocne, mocne, no to się mogło udać.
G, H. Ja może mi się wpadnie, wiesz, po pierwszej literze nazwa zespołu.
To ja mówię, że to jest ojciec Alvaro Soler, Vayamos Compañeros.
Ojciec Alvaro
No bo przecież Alvaro Soler miał wtedy z 13 lat, no to nie mógł śpiewać.
Alvaro Senior? No.
Alvaro Senior, Vayamos Compañeros.
K, L, M. Marquess, Vayamos Compañeros.
3 punkty!
Ale czad!
Jakie jest najbardziej popularne imię Juan?
Aha.
Najbardziej popularne nazwisko?
Ale to Juanes, już widzisz, już był Juan.
Iglesias.
Nie, na pewno jest jakieś inne. Sanchez. Juan Sanchez, Vayamos Compañeros.
A może nie Juan?
Alvaro.
No to ja mówię, że to był Sanchez przecież.
Tytuł?
Vayamos Compañeros.
Nie, numer 3.
<laughs> Zrobiłaś mi smaka, naprawdę. Powie, jak się nazywa?
Vayamos compañeros, hay una nueva música.
No nic nie pomógł, no.
Momentos.
Jak jest gwizdać po hiszpańsku, słuchajcie? Może tędy droga.
Mi się wydaje, że to jest zespół.
No dobrze, to bo mam jeszcze jeden strzał. To strzelam, słuchajcie, nie czytałem, ale Marquez.
Tytuł?
Vayamos Compañeros.
1 punkt.
Co?
Marquez.
Seriously? Seriously?
Ja powiedziałem nazwisko pisarza.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Nie, tego jeszcze nie było. <laughs> Nigdy się nie poddawaj, podążaj za marzeniami i przede wszystkim bądź odważny.
Tam jest S, co prawda, tutaj na końcu, ale uznaję.
Gdyby to nie było, że 15 lat, to bym powiedział, że Alvaro Soler, no bo to też jakby teraz, nie?
Tak.
Ale,
Ale to też jest taki zespół, nie wiem, znacie jeszcze coś ich?
Wydaje mi się, że to też, No ale to może tam typu, wiesz, jakieś dwie, trzy piosenki, ale później no słuch zanika.
Oni chyba coś drugiego chyba jeszcze mieli.
Ania płacze.
Dobra, ale dalej przegrywam.
Ale w jakim stylu?
No tak, tak przegrać to jak wygrać.
Chciałabym, że przegrywasz, ale jesteś zwycięzcą odcinka.
Warto czytać. A jeżeli nie, to ten, chodzić do biblioteki.
Chociaż okładki.
To chociaż okładki.
O, stary.
Oceniajmy książki po okładce.
Nie, brawa. Brawa.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Szok.
Chciałam powiedzieć, że to jest niemiecki zespół z Włoch. Śpiewający po hiszpańsku.
Wow. No i na pewno tak powstała nazwa, w sensie, słuchajcie, no...
Randomowe nazwisko.
Tak, Latino żre, jakby, jakie znacie coś hiszpańskie, no to Marquess.
Dawaj, Ola, bo ja nie znam.
A Aga? Więcej nutek potrzeba.
Mara.
Mara.
Go Daddy!
Czekaj, ale czekaj.
Go Daddy!
Dawaj alfabet zacznij sobie.
Tak,
Go
A, B, C, D, E.
Poczekaj, ja muszę sobie teraz to wszystko. Czy mam jeszcze chwilkę?
Tak, 2 hours later.
Falstart.
To jest teksański?
Kto?
Teksański hej?
Nie.
Kurczę, bo ten początek brzmi trochę tu, du, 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 du.
Mi to brzmi jak 300 tysięcy piosenek rockowych.
Herbata stygnie, zapada zmrok. Nie wiem, to było pierwsze, co mi przyszło do głowy, ale teksański jest chyba starszy.
Jestem już w 15 sekundzie.
A to jest polskie, nie? Tak.
Wiedziałam, że ona się tu pojawi.
O Jezu!
Tak, teksański.
Myślałam o czym innym.
O, wow, i znowu to zrobiłem.
Shut up and drive. Rihanna.
Shut up and die.
Tak.
Albo cry. Shut up and die, die. Shut up and drive i Rihanna.
Mój crush wtedy.
Rihanna wtedy była królową totalnie.
Na, na, na. Shut up and drive, drive.
Ale to też był taki hit.
Ale zapomniany teraz totalnie. O wow.
Ciekawe, jakie włosy miała wtedy, pewnie takie jeszcze długie, kręcone.
Ona miała wtedy jak Szymon Wydra.
To było to cięcie.
Tak?
Tak.
To było najmodniejsze cięcie wtedy.
Też ja mam takie.
Jezu, totalnie tak.
Bob.
Wszyscy się obcinali na Rihannę.
A ty miałeś wtedy jeszcze długie włosy? Czy już się ściąłeś na Rihannę?
Nie, wiesz co, chciałem, żeby mieć szansę u Rihanny.
I?
Czekam.
Wiesz, że ona już mamą została.
No a ja ojcem.
Przypadek.
Tak, początek jest podobny. Du, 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 du.
A ja w ogóle pomyślałam o tym, a ty całuj mnie.
Tak. Ta Rihanna to takie polskie, naprawdę.
To bardzo.
Ona na bank zżynała, na bank zżynała. Plagiat to jest.
Są sample z teksańskiego, tak.
A propos Rihanny, to wiecie, co ostatnio odkopałam? Unfaithful.
Ja i tak jestem bardziej chyba Team Only Girl in the World i tutaj nic nie przebije chyba tej piosenki.
To ja chyba Umbrella, klasyk.
W ogóle czekam na Super Bowla z nią. Jezu, co ona tam zrobi? I hope, że ona zaśpiewa wszystkie te swoje hity i przebije w końcu występ Beyoncé, bo już czekam tyle lat, żeby było coś lepszego od Beyoncé.
Niech będzie Umbrella.
Teraz to czekam, ale już bym jej powiedział, wiesz, minęło 15 lat, Rihanna. Sorry.
Miałaś swoją szansę.
It's a nope.
Ja?
Za szybkie rączki.
Katharsis Doda.
Aj, aj, aj.
Nie, nie zechciałeś mnie, żegnaj więc, Katharsis Virgin Doda. Nie, nie Virgin, to jest Dorota Rabczewska, Doda, Virgin, Katharsis.
Och, piękna piosenka.
To jest twoja piosenka do Rihanny. Nie wybrałaś mnie.
Żyć. Doda po rozstaniu z Radziem.
Nie płacz, Radziu.
I ten Radosław Majdan i jego plecy.
Ja tak nie znam tego aż.
Boże, kawał historii. Jak wygląda teraz Radek, jak wygląda teraz Dorota.
Oj, tak. Jakby Radek nie zmienił się za bardzo.
Nie.
Włosów mu przybyło.
Przeszczepił sobie włosy Szymona Wydry tylko. Już wiemy, gdzie się podziały. <laughs>
Doda, nie Virgin.
Ja nie zdążyłam się zastanowić nawet.
Doda, Katharsis.
Ja nie dotarło nawet do mnie jeszcze to.
Tak. Pisząc to, zamykam pewien dział.
Ja się wtedy na przykład dowiedziałam, co znaczy katarzis.
Ja też.
Dzięki temu tytułowi.
To prawda.
No to, że jeszcze żadna firma farmaceutyczna tego nie wykorzystała, nie? Że...
Leki na przeczyszczenie.
Nie, no na udrażnienie nosa. No ja bardzo dużo razy śpiewałem tę piosenkę, tak?
Oj, tak.
No bo nadaje oczyszczenie Katharsis.
Rianie.
Nie znasz tego, co ty mówisz?
Żegnaj herbatki.
Najwięcej!
Ale na Dodę nigdy nie miałem crusha. Kiedyś ten, to już nie było z Radziem, było z Nergalem. Kręciłem lody w Jelitkowie w Gdańsku. No i zwolnili mnie na chwilę, żebym mógł sobie pójść na plażę. No i usiadłem tam, obok siedział mój kolega. No i przejeżdża Doda z Nergalem, a to jeszcze wtedy było prepudelkowe, jeszcze nie było tak, że wiadomo było, że oni tam są razem. I ona miała różowy rower, on czarny. No i Doda siada obok tam mojego kolegi i tak pyta się go, no co tam? I on coś tam mówi, a ja się tak zestresowałem i mówię, Maciek, idziemy już na plażę. Maciek. To było jakoś tak z 15 lat temu, no. No nie poderwaliśmy, a to jechaliśmy tam nad morze, to jest nasz męski wyjazd. I siada obok nas Doda, prawda? I Maciek, idziemy na plażę.
Ja popiję herbatki.
Stara dobra Doji.
Ja bardzo lubiłam wtedy słuchać, przyznaję, dwie bajki były super, Znak pokoju właśnie bardzo
<laughs> Herbatkę, no.
Tak, och Jezu, tak.
lubiłam, Jaga.
A, to już mniej. No i teraz Fake Love.
Popiję.
Ale mówię, jakby to była Rihanna, to bym sam Maćka poprosił, Maciek, czy mógłbyś się przesiąść? <laughs> Hi, Riri Fenty.
Na bank.
Do you like Barbados? It's Sopot near there.
Czyli jak był casting...
<laughs> You gonna like Sopot.
<laughs> Czyli jak był casting do 12 kroków do miłości, to się raczej to nie dla ciebie program.
Nie znam.
Nie znasz? To jest ten
Nie znam.
Doda szukała faceta.
program teraz, co Doda szukała sobie faceta.
Ja to bardziej, wiesz, do zakochania jeden krok, nie?
Uuu, nie mogę dojść do refrenu. Crazy Life, Michael Bublé.
Michael Bublé... Michael Bublé.
Michał Bąbel.
Michał Bąbel. <laughs> Michael Bublé. Crazy Times.
Coś, co pasuje do Michael Bublé, no to Crazy Love.
Dobra, jedziesz.
Michael Bublé, You're My Everything.
Everything zaliczamy.
Dziękuję.
You're my heart. You're my soul. O tak.
You're a falling star. You're the getaway.
Michael Bublé, Get Away.
Yeah, yeah.
Michael Bublé, It's You. No śpiewa tam It's You, It's You, It's You, It's You.
Wiem, co poradzę, że inaczej to nazwał.
It's you, it's you.
Ja nie lubię takich piosenek, jak ktoś ma bardzo prosty refren, bo to jest crazy life, crazy time, it's you, it's you, it's you, it's you, a oni później nazywają tą piosenkę Umbrella.
A mogę powiedzieć jeszcze? Ja powiem po prostu Crazy, Michael Bublé.
You're crazy.
Nice try.
And through these crazy times, it's you, it's you.
Michael Bublé, About You. Ja już mu płytę wymyśliłem.
Ej, możemy iść na kooperację, bo on tam coś śpiewa pod koniec tego refrenu.
No, ja bardzo chętnie. Tak, właśnie.
It's you, it's you, it's you, du, dum, du, dum. O, i właśnie, i co jest przy tym ostatnim tururu? Może to jest tytuł?
Ja już nic nie
Ty znasz tą piosenkę w ogóle?
Nie, to jest pierwsza, której nie znam, ale to moja linia programowa, że ja nie lubiłem Michaela Bublé. Bo to było, wiesz, liceum i dziewczyny się kochały w Michaelu Bublé i ja byłem zazdrosny, nie?
Ja nie przepadam też za Michaelem Bublé.
Nawet na święta?
Nie, dla mnie jest podobny level jak Chris Botti, po prostu odrzucam z urzędu.
Jaki to ma tytuł?
Michael Bublé. Everything.
What?
To w końcu byśmy zgadli, nie?
A co ty powiedziałeś taki jeden refren, taki
On tam śpiewa, że you're everything chyba, nie?
Zrobiłem sobie ostatnio maraton Michaela Bublé.
Jadę na jego koncert!
dobra uczta. O, nice. Ja byłem kiedyś. Super.
Ja w ogóle byłam jego wielką fanką, jak byłam nastolatką i po maturze pojechałam do Berlina specjalnie, żeby jego zobaczyć na żywo, a później jak był w Polsce, to nie wiem czemu mi ciągle nie było nie po drodze, do nieba nie chodzę, bo mi nie po drodze. I jadę w przyszłym roku.
Nice.
Się tak jaram.
Nice, nice, nice. Ja byłem w Krakowie chyba on kiedyś był.
Ja lubię tę jego płytę kolędową.
Ale to jest chyba najlepiej sprzedająca się chyba płyta świąteczna, albo jakoś bardzo wysoko jest.
Tak? O.
Naprawdę rok w rok się...
No bo świetna jest.
Ale naprawdę dobra jest.
Kochani, piszcie, jakie są wasze ulubione piosenki świąteczne tutaj i albumy.
No grubo.
Nam Linkin Park.
Nie, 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 to... O, kochana.
Z którego to był roku są te piosenki?
2007.
7. Ja nie wiem czemu, ja powiem Kasia Kowalska, Antidotum.
O, fajna. Ale nie, wtedy to na łyżwach jeździłem z Mariettą Frycą, to nie, to 12 lat miałem wtedy.
Nie wiem.
Ja też nie.
Musiałabym więcej posłuchać.
Mhm.
I Janku?
Byłam blisko.
Jest to, tak, no. Jest to Tokio Hotel. Durch den Monsun.
Linkin Park, What I've Done.
Aj, to no tak! Bo ja nie usłyszałem, po jakiemu oni śpiewają.
To jest angielska wersja, o matko.
Linkin Park, What I've Done.
What I've Done! <laughs> Takie Tokio Hotel, no!
Mi przez chwilę przemknęło, że to jest Tokio Hotel i że to jest właśnie, mówię, że polska wersja, że tam Through the Monsoon.
Ja myślałam, że Erasmus na początku, myślę coś rockowego, ale tak nie
Tak.
Pierwsze w ogóle, pierwsza moja myśl, bo ja no tylko, że to też nie 15 lat, to było Bring Me to Life.
wiedziałam.
Nie wiem dlaczego, to było pierwsze, co mi w ogóle przyszło do głowy, jak usłyszałam ten...
Aha.
To nic w sumie.
Dagmara miała myśl! 5 punktów!
Tak, kochani, to się zdarzyło!
No nie, no, bo ja naprawdę słyszałem tam niemiecki.
Ja byłam na koncercie i to akurat tym ostatnim w Polsce przed śmiercią w ogóle Chestera i to był naprawdę taki, o Jezu, cudowny koncert, naprawdę super.
Ja kiedyś słyszałem.
No i później jak się okazało właśnie, że popełnił samobójstwo jakoś tam parę miesięcy później, to był totalny szok, bo koncert był naprawdę ekstra świetny. Ja wyszłam cała mokra, po prostu tam skakałyśmy z koleżankami jak po prostu szalone, nie, naprawdę dobry koncert.
Szalone.
I to ja kiedyś słuchałam za dzieciaka Linkin Park. Nie jestem jakąś super, super fanką, ale zawsze uważam, że dobry zespół to jest taki, że idziesz na koncert, może nie znasz wszystkich piosenek, może nie jesteś fanem, ale wychodzisz zmęczony i szczęśliwy z tego koncertu.
Mhm, tak. Ja mam sentyment do Linkin Parku, bo jakby swego czasu słuchałem trochę jakąś jednej płyty, już nie pamiętam oczywiście tytułu, taka biała okładka. Co trzeba, inna sprawa, trzeba im oddać, że rzeczywiście mają tak charakterystyczne brzmienie, że po latach nawet jak słucham jakichś innych piosenek, to słychać ten taki Linkin Parowski sznyt.
Miałem po prostu na widelcu te punkty.
Oczywiście, że tak.
Mhm. I co ja z tym uczyniłem, no?
Ale ten jeden punkt zrekompensował wszystko. Według mnie.
No niby tak, ale wiesz, jakby on wyglądał po prostu tak jako jeden z wielu.
No w sumie po latach nikt nie pamięta stylu gry, tylko pamięta się wynik, nie?
No właśnie.
Poza tym nie wiem, czy czytałeś, Janeczku, komentarze pod ostatnim odcinkiem.
Wynik idzie w świat.
Ludzie cię kochają, pragną cię więcej w tym programie.
No, bo wygrałem, tak, a wiesz, prawdziwi fani to wierni po porażce. <laughs>
Dzisiejszy odcinek wygrywa Agnieszka!
Ale powrót.
Dziękuję.
5 punktów dla Dagmary. 11 punktów dla Sergiusza, odcinek wygrywa Ola!
Ale ja nie wiem, czy to jest fair, bo ty mi dałaś tego Bublezna, wiesz, zgadnąć to.
Ale poczekajcie, czekaj, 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 bo mój mózg tego coś chyba tam nie pykło. 5 za co?
Za to, że jesteś!
Myśl, miałaś myśl!
Za to, że ja miałam myśl po prostu. Jezu, ale to jest super!
Dobry odcinek, po prostu dobre piosenki.
No. Cały czas się je pamięta.
Teraz to już takich nie ma.
Dziękuję patronom Dzikiego Ucha, to dzięki nim powstał ten film. Specjalne podziękowania dla następujących osób. Zuzia Kania, Ania Szmelter, Walerian Walerian, Tomasz Mak, Sławek Waloszek, Paweł Szymański, Beata Bezak, Ela Podeszwa, Piotr Wernicki.
Kochani, piszcie tutaj w komentarzach, jakich piosenek sprzed 15 lat zabrakło wam w tym odcinku.